Hejka wszystkim! Tutaj! W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w jedną z gier, którą pisaliście mi w komentarzu, że chcecie zobaczyć. Mowa tutaj o Granny, ale, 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 tej w Robloxie. Jesteście ciekawi, jak mi pójdzie w dzisiejszym odcinku, to dajecie. Okej, nie wierzę, że to robię, ale wchodzę do gry. Niby można tam spraktykować sobie. Co to jest? Ej, to był chyba jakiś okres ochronny. Czekajcie, bo ktoś do mnie na Messengerze pisze. Dobra, jestem. Yy... Miałam jakiś okres ochronny. Dobra. Tutaj mi czas ucieka. E. Co daje E? Ogólnie to jest gra, o której mi pisaliście, że chcecie, żebym zagrała w Robloxie w nią. Safe Bowling? O, hello! Czy wy mi podpowiecie cokolwiek? Bo ja powinnam chyba wziąć... Okej, potrzebuję piłki. Czemu nie mogę tego otworzyć? A, bo to jest price. Dobra. Okej, tutaj potrzebuję kulę, wtedy mi się otworzy jakiś klucz. Trzeba znaleźć kulę. Ja powinnam sobie wziąć jako pierwszy yy, ten mod, yy, ten, ten, do praktykowania w sensie, no, żeby sprawdzić. Ona ma młotek. Młotek nie wiem, czy mi coś da. Idźmy dalej. O! Mam jakiś klucz. Co się stało tej babci Granny naszej? Czemu za mną biegnie? Do widzenia. <gasps> Ona przez drzwi przełazi. Nie wiem, gdzieś wlazłam. Patrzcie, tu coś jest. Jakiś kot mam. No czemu mnie gonisz? Czemu nie pójdziesz do kogoś innego? Jezu, jak to się tak jakoś dziwnie kręci. C. Nie chcę C. A tu? Dobra, czy ona się teraz odczepi? Aha! Dobra, jakiś kot znalazłam. O matko. No patrzcie, i znowu poszła. Tutaj jest kot. Nie wiem, po co mi ten kot. Ale chyba jakbym wzięła, żeby poćwiczyć, to mi się wydaje. Patrzcie, tym kodem. Otworzyłam. Czyli kod mamy już. Okej, czyli coś mi się udało. W oryginalnej Granny, jak wzięłam raz, żeby poćwiczyć, to okazało się, że totalnie nic mnie nie goni, więc to też bez sensu. Safe. Ej, tam był chyba, żeby safe ten użyć. W tym... O Jezu, myślałam, że to ona. Czy to tu był? A nie, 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 wierzę, nie! Uuu, A sobie wbiegłam w nią prawie, że. Dobra, trzeba szybko szukać. Gdzie był ten safe? Ej! Żółty mam klucz. Czy to nie do tego? Nie. Mm. Czemu się do mnie doczepiłaś? Idź tam do niego, super. Gdzieś kojarzę, że to było. Tutaj nie mogę tego podnieść. A, tutaj jest ten, dobra. Czy to nie było gdzieś tu, w tym domku? Patrzcie, gdzieś zupełnie indziej wyszłam. Na samym początku mi się wydaje, że było gdzieś safe coś. Tu jest toaleta. Gdzie ja się w ogóle zrespiłam? Halo. Tu się nie zrespiłam. Tu się nie zrespiłam. Tutaj też zupełnie nie. Patrzcie no. Już się zgubiłam. Super, ekstra. I mam tylko dziewięć minut, żeby uciec. I patrzcie, ale tu jest czerwony klucz. Aha. Czerwony mamy zdjęte, niebieskiego szukamy. Czy ktoś w ogóle ze mną gra? Dobra, ktoś ze mną gra. Tu się zrespiłam i chyba tutaj trzeba mieć ten właśnie, który niosę klucz. Tylko żebym się na babuszkę nie wcięła tak ładnie. Tu mi się wydaje. Tak! I co ja tu mam? Co to jest? Okej. Nie mam pojęcia, co to jest. A tu? Tu jest kibelek. Hmm. I czemu oni wszyscy na kuckach tak chodzą? Czy ona nas słyszy? Jak my tak chodzimy? I czy tutaj nie ma kuli? Mam kulę, patrzcie. I wtedy to dostanę. I to może jest klucz do broni. Okej. <gasps> Tak, mamy. Padlock. Nie wiem, co to w ogóle znaczy. Dobra, idziemy dalej. E, co tutaj trzeba? Bo tutaj chyba też coś będzie trzeba. Tym, tym Boże, kluczem, tym nie przyjdziemy, ale tam są. Może się da jakoś uruchomić te, te saneczki. To znaczy, no to nie są saneczki, ale no wiecie, o co chodzi. Tutaj, o! Co tutaj trzeba? Tego w ogóle nie znalazłam nigdzie jeszcze. Czarny klucz. Gdzie go można użyć? Miała ochronę. Czy ja jak tutaj mnie Granny dopadnie? I patrzcie, tu jeszcze ile jest rzeczy. Czy jak mnie Granny dopadnie, to czy ja się respię, czy muszę czekać, aż wszyscy przyjdą? Patrzcie, choinkę ma Granny. Ale co ja tutaj mogę zrobić? To jest kominek, a może coś u góry będzie? Gdzie ona w ogóle jest? Tu nic nie ma. W tym domku ja w ogóle nic nie widzę, żeby było. Patrzcie, trzy minuty. To się chyba nie uda. Aj, niedobrze. Ogólnie sobie tak myślałam ostatnio, bo nawet pisałam posta, czy chcecie live'a.
Jak pomyślałam sobie, że można byłoby nagrać live'a. Ja wiem, gdzie jest broń. Że można byłoby nagrać sobie live'a yy, z Granny. To by było ostre. Patrzcie. Już zabrali. Co wy w ogóle myślicie o tym, żebym nagrała live'a właśnie z Granny, z yy, Pawciem, jak przechodzimy? I ogólnie niektórzy z was pisali, że nie wiedzą, co to jest live. To live to jest po prostu taki jakby odcinek, ale puszczony totalnie na żywo, że dosłownie widzicie, co się w tym momencie dzieje. Nie, że na przykład nagrywam go sobie dzień wcześniej i wrzucam, to tego samego dnia nagrywam i wrzucam, tylko po prostu to jest tak automatycznie, że to, co się dzieje... Aha. E... Nie mogę? Skończył się czas. Dobra, spróbujmy jeszcze raz, ale weźmy jakiś inny. House easy, dobra. W każdym razie live to jest takie coś, że widzicie e, w tym samym momencie, jak ja gram, to wy oglądacie, możecie wtedy pisać na czacie. E, ja mogę odczytywać te wiadomości z czatu i wam na nie odpowiadać. Więc no, takie troszkę bardziej interaktywne granie. I okej, przechodzimy sobie dalej od razu ja sprawdzam, czy tutaj nic nie ma, bo wszyscy wyszli. I mi się wydaje, że takie granie z Pawciem w Granny byłoby fajne, bo ja nigdy sama nie przeszłam tej gry. Nigdy nie potrafiłam znaleźć, gdzie co było, jak czego użyć. Coś słyszałam. Więc tak to może byłoby fajniej w dwie osoby, by mi się coś tam udało więcej. No, piszcie w komentarzach koniecznie, czy chcielibyście właśnie taki live'ik. Piszcie mi też pomysły na, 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 na może inne e, horrorki, które chcielibyście zobaczyć, jak e, gramy z Pawłem w live'a na inne horrorki. Bo to też mogłoby być dosyć ciekawe. Gdzie ja mam iść z tym młotkiem? Tak mi się wydawało właśnie, że tutaj tą deskę trzeba było rozwalić. I tutaj kluczyk. Tutaj tą broń trzeba jeszcze było wcześniej. O, hello! Goodbye! Goodbye, my love, goodbye. Idzie za mną? Nie idzie za mną, odpuściła sobie. Kogoś innego znalazła. No tu mamy o tyle łatwiej, że z nami grają jakieś inne osoby. W oryginalnej Granny gramy sami. <gasps> Tu coś jest. Tutaj trzeba, nie wiem jak to zrobić, okej. A tutaj? Mamy do broni klucz i teraz mogę wziąć broń i zestrzelić to yy, pićku przy drzwiach. Nie.
No bo w oryginale tutaj coś stoi, trzeba to zestrzelić. Może tutaj chodzi o to, żeby to zestrzelić? Ja ją słyszę, że gdzieś pułapki rozkłada. O! Ja tu dropnę. Ona nie idzie do mnie, chyba. Ciekawe, czy w tej wersji można się też chować w szafkach. I ona wtedy nie zauważa. Dobra, y, czy coś jeszcze mamy tutaj? I tu coś leży. Ty! I z tym to ja chyba na górę muszę iść. Bo to są kombinerki. Tutaj i przetnę i wtedy wyjmę, bo ten wiatraczek przestanie działać. I wyjmę to, co jest za wiatraczkiem. Nie mam pojęcia, co tam jest. O! Czekajcie. Patrzcie! Co to jest? Jakieś serce? Tego nie było w oryginale. I, I co ja mam z tym sercem zrobić? Piszcie mi w komentarzach, co z tym sercem zrobić. Ej, a tu jest lewa ręka tego. Gdzie to ułożyć trzeba? To trzeba kogoś z tego ułożyć, czy jak? Okej. Nie, no to tutaj to też nie. Kurczę, zgubiłam się. Hammer. To jest jedzonko, dobra, on już sobie poradził z tym krukiem chyba ktoś. Uuu. Nie wiem, gdzie iść. Nie wiem, do góry idę. Gdzie to jest? No serce jakieś mam. Serce na dłoni mi swe dało. Ale nie wiem, gdzie to serce mam dać. Hmm, niedobrze. Jest ta ręka w razie co. W kibelku. Co tutaj mamy? Tu mamy na zewnątrz coś, dobra. Tu jest zielony kluczyk potrzebny. Tutaj jest do tego trzeba. Okej. A tu? Ej, no serio nie mam pomysłu. Co tu w ogóle mi się ładuje? Nie mam pomysłu, gdzie mogę to serduszko dać. Bo w tej oryginalnej wersji... U. Kurczę, zauważyła mnie. O! Jemu nie wyszło. Dobra, to przyjdziemy teraz tędy. Ej, bo tutaj jeszcze chyba się szło tyłem jakoś w dół. Dobra, tu. Ej, a nie tu? Tu! Patrzcie, tak. I tutaj jeszcze ta ręka, a ta ręka była... Dobra, ja wiem, gdzie była ta ręka. Tutaj.
I tu, w toalecie. Okej. Jakoś poszło. I teraz z powrotem tutaj na dół, tylko żeby ona mnie teraz tu nigdzie nie złapała. Patrzcie, no. Okej. I co się stanie? I uciekłam? Patrzcie! Czyli na dobrą sprawę potrzebowaliśmy tylko cążek, żeby przeciąć kabel, żeby wyjąć to serduszko, bo ta rączka była w umywalce i nie trzeba było robić nic innego, żeby uciec. No dobra, no nieważne, ważne, że się w końcu udało przejść Granny. Co z tego, że w Robloxie. Jeżeli podobają Wam się takie odcinki, to piszcie w komentarzu pomysły, nazwy filmów, które chcielibyście też zobaczyć. Tak jak pisaliście mi Granny w Robloxie, to możecie napisać cokolwiek innego w Robloxie, o ile taka mapa istnieje. To wszystko, co miałam dla Was w dzisiejszym odcinku, ale nie przejmujcie się, bo na pewno będą kolejne. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, no i też dać bardzo dużo łapek w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco, było więcej takich filmów na tym kanale i żebym oryginalną Granny przeszła tak samo łatwo jak to. To jak? Widzimy się następnym razem. Pa!